Odkryj sekrety umysłu z najnowszym odcinkiem podcastu MONIeSTACJA. Zhakuj swój umysł, pokonaj logikę. Zanurz się w inspirującej podróży, gdzie odkryjesz, jak otworzyć się na przełomowe nauki Neville'a Goddarda i prawo założenia. W tym niezwykłym odcinku gościmy Paulę Wojtowicz, cenioną mentorkę i założycielkę grupy Królowe Manifestacji, która podzieli się swoimi nieocenionymi wskazówkami na temat tego, jak przejąć kontrolę nad swoim życiem dzięki mocy wyobraźni i afirmacji. Ale to nie wszystko. Na koniec odcinka czeka na Ciebie wyjątkowa niespodzianka. Rozmowa z modelem AI Neville'em Goddardem, który rzuci światło na temat autosabotażu i pokaże, jak możemy pokonać wewnętrzne bariery, które często sami sobie stawiamy. Nie przegap tej wyjątkowej okazji, by zgłębić tajniki prawa założenia i zacząć kreować życie, o jakim zawsze marzyłaś. Subskrybuj podcast MONIeSTACJA i dołącz do nas w tej niezwykłej podróży do wnętrza umysłu. Zhakuj swój umysł, pokonaj logikę. Już czeka, by dać Ci klucz do nieograniczonych możliwości Twojej wyobraźni. Zapraszamy.
Czuję, że będzie świetna rozmowa.